Msza święta, modlitwa o uwielbienia oraz o uzdrowienie, prezentacje, koncert, a także rozmowy niekontrolowane w namiotach to niektóre z wydarzeń, które odbywały się w ramach akcji ewangelizacyjnej Rio w Żywcu. Rzesze wiernych miały okazję do wspólnej modlitwy, ale też do kontemplacji i przemyśleń trudów życia codziennego. Zwieńczeniem imprezy był koncert ewangelizacyjny zespołu Trzecia Godzina Dnia. Pomysł nawiązywał do Światowych Dni Młodzieży, które w tym roku od 23 do 28 lipca odbywać się będą w Rio de Janeiro. Żywiecką imprezę ewangelizacyjną rozpoczęła msza święta w konkatedrze, a następnie w amfiteatrze pod Grojcem, gdzie odbywały się główne wydarzenia. Odśpiewano koronkę do miłosierdzia. Uczestnicy spotkania mogli poprosić o modlitwę wstawienniczą. Była też możliwość skorzystania ze spowiedzi. Pod specjalnymi namiotami można było porozmawiać z przedstawicielami wspólnoty trudnych małżeństw Sychar oraz Krucjaty Wyzwolenia Człowieka. W trakcie spotkania omówiona została rowerowa pielgrzymka z Żywca do Rzymu, którą zaplanowano pod hasłem Rozkręć wiarę. Pierwsza trasa będzie wiodła przez Słowację, Węgry, Serbię, Bośnię i Hercegowinę, Chorwację, Czarnogórę, Albanię i część Włoch. Druga przez Słowację, Austrię, Słowenię i Włochy. Wszyscy razem spotkamy się 17 sierpnia w Watykanie przy grobie błogosławionego Jana Pawła II, zapowiada ksiądz Grzegorz Kierpiec, inicjator wyjazdu. Szczególnym zainteresowaniem cieszyła się modlitwa o uzdrowienie, którą przeprowadzili franciszkanie z Rychwałdu. Uczestniczyło w niej kilkaset zgromadzonych osób. Po niej odbył się koncert zespołu Trzecia Godzina Dnia.